Witam, już jesteśmy po serwisie naszej repliki M4A1 marki Specna Arms. Z czym miała problem, co ją bolało, możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. Teraz chciałbym zrobić takie krótkie omówienie tego, co się kryło w środku. Tłok był zablokowany. Tłok był zablokowany z dwóch względów. Raz, że w cylindrze nie było ani odrobiny smaru. A dwa, w cylindrze znajdowała się taśma izolacyjna. Znaczy taka mniejsza część taśmy izolacyjnej. Ktoś po prostu chciał replikę uszczelnić i na głowicę cylindra nakleił taśmę izolacyjną i stąd właśnie w cylindrze znajdowała się również ta taśma izolacyjna, która spowodowała to, że tłok się zablokował. W replice zostało zrobione tak: wyczyszczenie cylindra, nałożenie nowych smarów, uszczelnienie głowicy cylindra przy pomocy taśmy teflonowej, uszczelnienie komory hop-up, zrobienie teflon fixa, robienie nowych okablowań wraz z wtykami, żeby klient sobie mógł replikę śmiało rozbierać, nałożenie nowych smarów na kostkę stykową oraz na styki od silnika. Teraz Wam pokażę, jak replika działa, jak wygląda kultura pracy mechanizmu. Będziemy strzelać na baterii LiPo 11.1 marki Armatech. I ocencie sami, jak kultura pracy wygląda. Powiem szczerze, że kultura pracy mechanizmu oceniam na dobrą, wręcz bardzo dobrą. Naprawa i wymiana okablowania mojego klienta kosztowała tylko i wyłącznie, uwaga, 15 zł. Myślę, że klient będzie zadowolony. Ja teraz pakuję replikę do pudełeczka i lecę na pocztę mu ją wysyłać. Pozdrawiam wszystkich, do następnego odcinka. Cześć!